Na ostatnim posiedzeniu Sejmiku Województwa Opolskiego przyjęty został nasz wniosek Opolskiego Centrum Onkologii o zmianę nazwy Oddziału Klinicznego Ginekologii Onkologicznej z pododdziałem Urologii na Klinikę Ginekologii Onkologicznej z pododdziałem Urologii. Już nawet sama nazwa wskazuje, że coś się dużego wydarzyło, jeżeli chodzi o nasz szpital. Otóż pani kierownik oddziału ginekologii, doktor habilitowana Ewa Milnerowicz-Nabzdyk, zdecydowała się na prowadzenie zajęć na Wydziale Lekarskim Uniwersytetu Opolskiego. Została szefem kliniki na tymże wydziale. Dzięki temu mogliśmy przekształcić nasz oddział leczący pacjentów również w klinikę, czyli będziemy się zajmowali również dydaktyką, jeżeli chodzi o studentów. Będziemy pełnili teraz taką podwójną rolę. Z jednej strony pacjenci i ich leczenie, z drugiej strony dydaktyka dla studentów. To tak naprawdę sama zmiana tak naprawdę tylko potwierdziła jakość leczenia. Dzięki tej jakości leczenia będziemy mogli wiedzę praktyczną przekazać studentom. Będzie to wpływało na jakość nauczania na Wydziale Lekarskim Uniwersytetu Opolskiego. A poza tym to, co jest ważne dla pacjentów, mówię o tym teraz, ponieważ już mieliśmy pierwszą skargę pacjentki z oddziału ginekologii onkologicznej na zbyt dużą liczbę osób uczestniczących w wizycie lekarskiej. Otóż zgodnie z obowiązującymi przepisami mamy po pierwsze obowiązek szkolić studentów, po drugie każdy pacjent zgadza się na to, będąc w klinice, zgadza się na to, aby studenci uczestniczyli w niektórych aktywnościach oddziału. Oczywistym jest, że zachowujemy na tyle, na ile to możliwe, standard, aby w tych przede wszystkim badaniach, a tutaj mówimy o ginekologii, nie uczestniczyła zbyt duża grupa ludzi, grupa studentów, żeby uczestniczyła tylko w liczbie niezbędnej przy takim badaniu, ale jednak musimy pamiętać o tym, że gdzieś ci studenci muszą tej wiedzy praktycznej nabywać i takim miejscem jest właśnie klinika ginekologii onkologicznej.